Cześć! Mamy wyznaczyć najmniejszą i największą wartość funkcji w podanym przedziale i zaczynamy od podpunktu f. No to zawsze to, co pierwsze musimy sprawdzić przy funkcjach, to jest dziedzina. Tu dzielimy przez funkcję kwadratową, czyli musimy wykluczyć sobie, że w mianowniku, żeby nie było zera, więc x kwadrat minus cztery x plus osiem musi być różne od zera. Sprawdźmy sobie deltę. Będzie równe b kwadrat minus cztery a c, czyli minus cztery razy osiem, no to już widzimy, że to będzie mniejsze od zera. Ponieważ ramiona naszej paraboli są do góry skierowane, no to tak by było, jakby były pierwiastki, a jak nie ma pierwiastków, no to ta parabola leży nad osią x i zawsze przyjmuje wartości dodatnie, czyli nigdzie nie osiąga zera. I możemy w takim razie przystąpić do tego, żeby określić sobie najmniejszą i największą wartość funkcji. Jeśli dzielimy to przez jedynkę przez jakiś mianownik, w naszym przypadku to jest funkcja kwadratowa, no to jeśli ta funkcja w mianowniku będzie duża, to wtedy ten ułamek będzie mniejszy, bo im większy mianownik, tym jest mniejsza wartość ułamka, czyli to znaczy, że jeśli weźmiemy sobie funkcję g od x, oznaczymy tę naszą funkcję z mianownika, to tam, gdzie ona będzie miała swoje maksimum, no to funkcja f będzie miała swoje minimum. No to możemy sprawdzić, jak to będzie wyglądało. Już narysowaliśmy sobie tę funkcję, tutaj malutki wykresik, prawda? Będzie ona ramiona do góry miała i jest nad osią x, czyli minimalny, minimalna jej wartość będzie w wierzchołku. I jeśli ten wierzchołek będzie znajdował się w przedziale od jeden do czterech oczywiście, który tutaj rozpatrujemy, no to sprawdźmy sobie. X wierzchołka będzie u nas minus b przez dwa a, czyli cztery przez dwa, czyli x wierzchołka będzie dwa. Możemy sprawdzić, należy do naszego przedziału ten x wierzchołka, więc jest ok. I dlatego możemy sobie wyliczyć od razu wartość f od x. Ona będzie wynosiła jeden przez cztery minus osiem plus osiem, czyli jedna czwarta. I teraz pozostałe punkty, które musimy sprawdzić, to są punkty brzegowe naszego przedziału, czyli liczymy f od jedynki, to będzie jeden przez jeden minus cztery plus osiem, czyli jeden dzielone przez pięć, bo to jest dziewięć minus cztery. I jeszcze f od czwórki to będzie jeden dzielone przez szesnaście minus szesnaście plus osiem, czyli jedna ósma. I teraz możemy już sobie określić, że to będzie nasza wartość minimalna, to jest jedna ósma, Tak? A tu jest nasze maksimum, to jest jedna czwarta. I teraz przystępujemy do następnego przykładu. Też oczywiście na początek dziedzina mamy pierwiastek, czyli to, co mamy pod pierwiastkiem, musi być większe lub równe zero. Sprawdzamy deltę. B kwadrat minus cztery a c, czyli plus cztery razy cztery, czyli plus szesnaście, mamy trzydzieści dwa. Pierwiastek z delty będzie równy pierwiastek z dwa razy szesnaście, czyli cztery pierwiastki z dwóch. I miejsca zerowe sprawdźmy sobie. X jeden minus b minus cztery minus cztery pierwiastki z dwóch przez dwa a, czyli przez minus dwa. To będzie równe po podzieleniu dwa dodać dwa pierwiastki z dwóch, a drugie miejsce zerowe x dwa będzie równe dwa odjąć dwa pierwiastki z dwóch. No to teraz mamy już dziedzinę, e, znaczy nie mamy jeszcze dziedziny, mamy miejsca zerowe. Na razie narysujmy sobie wykresik tej naszej funkcji, która jest pod pierwiastkiem oczywiście. Ta funkcja g od x, y, możemy sobie ją oznaczyć. No to ona ma ramiona w dół, czyli jakoś tak będzie wyglądała. I w związku z tym, kiedy ona będzie większa równa od zera, no dla tego przedziału, który jest tutaj, czyli możemy sobie napisać, że x należy do przedziału od dwa minus dwa pierwiastki z dwóch do dwa plus dwa pierwiastki z dwóch. Teraz patrzymy na naszą parabolę, która obrazuje nam g od x i widzimy, że największa wartość będzie tam, gdzie mamy wierzchołek paraboli. Czyli policzmy sobie x wierzchołka funkcji g od x, czyli minus b minus cztery dzielone przez dwa a, czyli przez minus dwa, wychodzi nam dwa. No to teraz możemy od razu policzyć f od x od dwójki, czyli pierwiastek minus cztery plus osiem plus cztery, czyli wychodzi nam pierwiastek z ośmiu, czyli dwa pierwiastki z dwóch. No i jeszcze te punkty brzegowe, czyli musimy policzyć sobie f od zera. Wyjdzie nam zero, dodać zero plus cztery, czyli wyjdzie nam po prostu dwa. I f od cztery wyjdzie nam tutaj minus cztery do kwadratu, czyli minus szesnaście plus szesnaście plus cztery, czyli też wyjdzie pierwiastek z czterech, czyli dwa. Czyli tu możemy sobie zapisać, że to będzie równe f od cztery i mamy tutaj maksimum, a tu mamy minimum. Równe tyle i tyle.